Halo, witam, tutaj MaczekPolaczek, a to jest Assassin's Creed trzy Remastered. Remastered. A, whatever. Um, no to co? E, rozpoczynamy serię. Tutaj pokażę wam moje ustawienia. Parę fajnych rzeczy wam opowiem. Wow. Widzieliście ten czarny ekran? Nie wiem, może jakieś będą jeszcze arte- artefakty. Nie mam pojęcia. A tam robiłem sobie zapis, żeby zobaczyć, czy wszystko dobrze działa przed nagrywaniem. Dobra, ja się nazywam Andrzej.
Used to be when people talked about the end of the world, we locked them up or laughed them off.
A więc...
Sometimes both. But we never took them seriously. Maybe we should have. But I'm getting ahead of myself. Better to start at the beginning with the abduction of Desmond Miles, my son. This boy had no ambition, no direction, no plans for the future. What he did have was a heritage, one he chose to deny. It nearly cost him his life. He was captured and imprisoned. Those who took him believed he could help them find something. The Apple. One of several artifacts we call pieces of Eden. Bits of ancient technology scattered across the globe. Some hidden, some found, all of them dangerous. Most are held by a single group, the same group that now had Desmond. You know them as Abstergo Industries. We know them as the Templars, as the enemy. We've been fighting them for thousands of years. Even longer if you believe the stories of their origins. I do. After all, I've seen the truth. That's the beauty and the horror of the Animus. A device that allows us to enter and experience the lives of our ancestors. It holds the power to change everything, to show us history the way it really happened. Up until its creation, to the victor went the spoils, went the truth. We're trying to fix that, to free minds and bodies both. But there's only so much that we can do, and the Templars have the upper hand these days. But something larger than the Assassins and Templars is approaching, bigger than all of us. And if we can't find a way to stop it, these next few weeks will probably be our last.
Albowiem koniec świata.
Everyone's last. In the end, it all comes down to him.
To Desmond. Through the Animus, he discovered his heritage, explored the lives of his ancestors, and uncovered their secrets. When that was done, he trained. He used another ancestor to provide decades of experience in the span of a few days. It worked. We think. We hope. Soon, though, soon we'll know. That ominous date fast approaches, December twenty-first, two thousand twelve. None of us knows what it'll bring, only that this is where they want us to be.
Koniec kalendarza Majów.
When it does.
To jest data właśnie jego końca.
They've been guiding us in their own fractured, frustrating way. These voices from the first civilization, the ones who came before, a precursor race of immense power and uncertain motives. They're the ones who made the pieces of Eden. This is where they've led him, and through him, us. He stands at the entrance to this long-lost place, armed with the knowledge of Altair and the abilities of Ezio. He holds in his hands the Apple of Eden, and we stand at his side, ready to support him however we can. His name is Desmond Miles, and he has brought us to the end.
No a więc, co mogę powiedzieć na temat daty dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwunastego? To grudzień był chyba. No, to znaczy tamtej daty, co była wtedy. No to głównie media to nagłośniły, że będzie właśnie koniec świata, kiedy kalendarz Majów się skończy, dlatego że po prostu to się opłacało komercyjnie. No bo potem powstawa-, ten, powstawały na ten temat gry, tak, taka, taki Assassin's Creed trzy na przykład, e, oraz dużo filmów właśnie o tej dacie.
We're here.
Po prostu e, twórcy filmów i gier da, dali w łapę dla mediów i oni to jakoś media podchwyciły to i no. I, i wszyscy myśleli, że na serio będzie te, tego dnia koniec świata.
Let's go.
Ym, ale co mnie obchodzi jakiś koniec świata? Jak końcem świata dopiero jest to, co ja widzę tutaj. Zawsze mnie to boli. Dlaczego mu zmienili twarz? Jak to jest? On jak, jakieś operacje plastyczne miał? Czy o co chodzi ten Desmond? O co chodzi?
O, dobra. Tutaj będzie trzeba wsadzić pewną rzecz w pewien otwór. Tylko żeby wtrafił. Ej! Ale bez tego czarnego ekranu, poproszę. Um, ten czarny ekran ogólnie jest pewnie spowodowany tym, że to jest jakiś wczesny patch do tej gry. I w ogóle wczesna wersja remastera.
In another moment down went Alice after it, never once considering how in the world she was to get out again.
Szyn. Sznela, geje im dziura. No i weszliśmy do dziury. Trochę jest ciemno. Ale Desmond ma świecącą pałkę, jak widzimy. Hmm. Tutaj jest miejsce zrobione przez starożytną cywilizację.
I think we're here.
Desmond trzyma rajskie jabłko. A, te, a teraz już go nie ma. Nie widać. No jakby je miał gdzieś, to chyba, że, że do plecaka wsadził to. No, pewnie w plecaku trzyma. Um, wait, wait. Aha, dobra. No to ja sobie pójdę może. Oni nie powinni... No dobra, wolą mnie obserwować. Ej, bieg jest pod shift. A to nowość? Zobaczymy, czy dopasuje do otworu. Niektórzy, niektórzy nie umieją wsadzić w otwór.
Było coś takiego dla dzieci kiedyś, że się wsadzało pewne kształty do otworów. To niektóre miały z tym problem, więc... Ej, bez czarnego ekranu mi tu! No, dzięki. Prąd podłączyli chyba. Naprawdę, spróbuję to naprawić, ale... Ale zresztą... Ale piękne miejsce, co? No i... Co, Desmondzie, sądzisz?
The key. You must find the key.
Chyba czasami nie chcesz zemdleć.
Son?
A ciul to nie ojciec! To jest gościu z siedemnastego wieku.
<sighs> Here we go again.
siedemnasty czy osiemnasty? osiemnasty bardziej. Tak, to osiemnasty wiek.
Desmond?
Do you hear us?
<sighs> Yeah. What happened?
The temple triggered a bleeding effect. You collapsed and entered into a fugue state.
Ojeny.
So naturally, you dropped me into the Animus instead of, I don't know, making sure I was okay?
Chwila, muszę się ze sterowaniem trochę.
You weren't in any danger. Besides, the temple appeared to be communicating with you, and I didn't want to risk severing the connection. At least not until we knew what it wanted.
Right, of course.
Son, I...
No, it's fine. I get it. And I know what I'm looking for, by the way. It's a key. Just no idea where it is, though. I guess that's why she triggered the bleeding effect.
Dlaczego on w dodatku, w dodatku robi takie miny dziwne?
Juno, Dad. She's talking to me.
Okay, Desmond. While you were, um, visiting Constantinople, we picked up a software update for the Animus.
Czemu mu twarz zmienili, co? No czemu?
I'd like to run a couple of quick tests, make sure there aren't any major issues.
All right. What do you need me to do?
We'll start simple. Walk to the marker over there.
Ojeny. Dobra. Lecimy, hopa. Wow.
Okay, Desmond, let's practice climbing on these objects.
Wbij się. Dobrze, teraz tu się wbij. Tak jak po banana. No, wspinaj się dobrze.
Dobra.
Free run your way through this little obstacle course.
No, ale ten, wybaczcie mi, że jestem trochę dla niego wredny. Ja powinienem ba-, Co się odwala? Co się kurna odwala? Mam nadzieję, że na nagraniu tego nie widać, ale mi przed chwilą okienko ś-, okienko się ten minimalizowało i, i ten, i znowu powracało. To nie jest, to, to nie jest fajne.
That's a constraint. These are optional objectives that raise your synchronization rate. All right, Desmond, follow the on-screen instructions and kill the two Templars.
Wsiu. Fucia. Ha, ha, ło, a. Fo. Ha, ha. A.
All you have to do here is jump the gap.
O kurna. Cel, o nie, celu dodatkowego nie zrobiłem. Co ja teraz zrobię? O nie. Jak mi przykro. Dobra, wcześniej na zwykłej wersji trójki przeszedłem na sto procent, więc to mi wystarczy. Nie będę dwa razy na sto procent gry robił. Nie, tym razem nie. Maczek, Maczek, ale outfit Altaira by zrobił. A w tyłku mam tego Altaira. Będę oglądał kuna Connora w stroju Altaira.
Synchronization levels look good now. We should be able to build the world. Time to find out what the temple wants from you.
No nareszcie, kurna, jakiś gościu sensowny. Haytham Kenway. The British Templar. Znaczy, przepraszam. Nie, wy tego nie powinniście wiedzieć. E, dobra, mniejsza z tym. Um,
Sir? Sir?
ogólnie on jest synem...
Everything all right, sir?
Yeah, fine.
Synem skór... Y, czy synem...
I'm just preoccupied, that's all.
E, tego.
Don't forget your invitation. Master Birch will be meeting you inside.
E, Edwarda Kenwaya, tego z czwórki.
Thank you.
Where shall I retrieve you once you're done?
Front of the Opera House. And be quick about it. Don't expect to be here long.
I'll bring her round at once.
A ten przyjaciel to jest y, ten. Y, z, z książki. Y, z Forsakena. Ja pamiętam. Y, tego gościa potem y, zrobił z niego eunucha. Wytnął mu małe co nieco. Y, no i potem popełnił on samobójstwo. Ten, ten obok Haythama.
Czytałem Forsakena, więc coś tam wiem. To jest ogólnie... Ojej, znowu, znowu czarny ekran. Yy, to jest ogólnie naj... jeden z najlepszych przyjaciół Haythama. To nie jest taki sobie jego sługa. Chociaż po tej scenie może się tak zdawać. Mm. Dobra, zacznijmy to.
Invitation, please. Shall I take your coat, sir?
No i piękna grafika trójki. Została zremasterowana w dodatku.
Ladies and gentlemen, you are requested to kindly find your seats.
No, no, no. Dobrze. Kindly mam to zrobić. No nie wiem, czy będzie tak kindly, bo będę zaraz latał ponad operą.
Good evening, sir. This way, please.
Będzie mi się wydawało, że mam skrzydła. Zaraz zobaczycie, o co mi chodzi.
My apologies.
Evening, Haytham.
Reginald?
I can't tell you how happy I was to hear they'd mounted this revival. Gay's best work by far. Have you seen it before?
Once, my father brought me here as a child. Though I remember little of it. I don't suppose tonight will afford me the luxury of a proper viewing either.
No, I'm afraid it won't. On to business then. Do you see him?
Widzę. Jak się nazywał ten asasyn?
He's seated in one of the boxes above.
The stairs are watched. You'll need to find another way up.
Miko, Miko. Mam zabić Miko teraz.
I already have.
Haytham go spotkał na podróży do Korsyki. Ogólnie mu przeszkadzał. I zabrał coś. Zabrał amulet.
A thousand pardons.
Miko. I teraz Haytham idzie go odzyskać.
My apologies.
Dobrze. Skakuj. Na razie Haytham nie lata. A mam pytanie, zastanawialiście się kiedyś, dlaczego Haytham ma pelerynę? No to zaraz wam pokażę. Chwila, tylko trzeba troszeczkę dalej pójść. Ale fajnie ogólnie, bo ten... Ej, no znowu czarny ekran.
No fajnie, naciszyłeś się czarne ekranie? Zasilanie kurna wyłączyli w operze, czy o ciul chodzi? Dobra. E, ten... O czym ja to? Dobra, zapomniałem, o czym mówiłem a nawet. A ten, ogólnie Haytham to fajna postać. Tak, tak, tak mówię na przyszłość. Tylko że to troszeczkę taki too much British. Ale nie, w sumie brytyjskość mi się podoba. Już? To tyle? Aha. Tego się nie spodziewałem. Dobra, teraz pokażę wam y, Assassin's Creed'a w wersji Batman. No latasz, Haytham, szybciej.
A little Dutch courage will put a bloom in your cheek.
A jesz, latasz. Hop. No i już. Hopa.
Burning of the wards tonight is a marvel.
No więc Haythamie, trzeba się z paniczem rozprawić. Ogólnie straciłeś przez niego miecz ojca, Edwarda Kenwaya, który dał ci go w prezencie na dziesiąte urodziny.
Haytham, you should have come to me. We would have found another way.
No i przyszedł.
Yes.
To będzie other way troszeczkę.
And you would have known. For what it's worth, I'm sorry.
As am I.
E, no dobra, to już miejmy to za, za sobą. Ojej, co tak gały wystrzeżyłeś? Bo się wypadną.
Wiecie, co to znaczy? Ten ciemny ekran, który był przed chwilą? To znaczy, że trzeba kończyć już ten odcinek. Ym, postaram się naprawić ten czarny ekran. Ale to nie znaczy, że go naprawię. No to ten. No to cześć. No dzisiaj to już koniec.